Siemanko kochani, witam Was w kolejnym odcinku i tym razem Was zabieram na super miejscówkę, na wakacyjny odpoczynek. My wybraliśmy się tutaj tylko na jedną noc. Piękne okoliczności przyrody, można tutaj również połowić ryby. Jesteśmy niedaleko od Venlo, niedużo to kosztuje. I co? Za chwilę Wam pokażę, gdzie jesteśmy. Zapraszam Was na odcinek. Ok, więc znajdujemy się na Campland w Arcen. Tutaj wyświetla Wam się dokładny adres. I już Wam pokazuję domek, który wynajęliśmy. Możecie tutaj wybierać pomiędzy domków kilkuosobowych, domków jednoosobowych i domków dwuosobowych. Dobra, ja Was zabieram do naszego. My mamy chatkę dwuosobową numer trzy. A więc tutaj jest nasze tak jakby patio, coś w takim stylu i fajnie, bo odwróć się, zobaczcie, jaki mamy widok. Super, nie? No fajnie, fajnie się będzie rano wstawało. Więc mamy cudowny widoczek, tutaj mamy kawałek kostki, stoliczek, dwa krzesła, parasol. E, szkoda, że nie ma tutaj grilla, no ale w sumie to mogło być niebezpiecznie. Chodzimy do środka. Drzwi można sobie na szerokość otworzyć, co my zrobimy, ponieważ w środku jest dosyć gorąco, niech się wietrzy. I wchodźcie do środka. Oto nasze, nasz pokój, nasz domek na dzisiejszą noc. E, nie jest to zbyt duże, ale odpowiednio duże, odpowiednio duże na dwie osoby. Łóżko jakieś takie krótkie się wydaje. Ja zrobię test długości. No spoko. Ja mam metr siedemdziesiąt wzrostu i jest tak na wymiar, nie?
Mhm.
A nie luz! Ktoś jak jest wyższy, to się zmieści. Luzy, nie musicie się o to martwić. Tutaj też jest wysoko. Sobie to ściągnę, będę lepiej słyszała siebie. Więc spoczko. E, no i co? Pościel jest czysta, nieubrana, ale tutaj leżą czyste zestawy. Także przynajmniej mamy pewność, e, że ta pościel jest czyściutka i wyprana. I higieniczna. Tutaj są, moi kochani, dwa ręczniki, elegancko, sterylnie zapakowane, plus... A, a propos łazienki, za chwilę wam powiem. Dwa ręczniki, e, nie ma szlafroków, myślałam, że będą, ale nie ma. E, ale to nic, bo w sumie tutaj nawet nie ma gdzie chodzić w szlafrokach, za chwilę zobaczycie łazienkę. No i co? W środku mamy co jeszcze? Kontakt, półeczka na przykład na jakąś lampkę czy telefon. Tutaj haczyk z jednej i z drugiej strony. No i lodóweczka. Spoko, że jest lodówka, mamy tutaj kiełbę i jedzonko na grilla. I tutaj taka miska, nie wiem, na pranie, pralka.
Hejo.
E, tutaj mamy aneks kuchenny, chodźcie. O, tutaj. Wszystko, co trzeba, jest potrzebne. Kubeczki, talerze, widelce, szklanki. Jest. O.
A tutaj mamy część jadalnianą. Ej, ale fajnie, powiem ci, że jakbym była singielką, to bym sobie kupiła taki dom. Dużo sprzątania nie ma. Fajnie, ciepło jest, no bo to grzeje. Tu jest w razie czego grzejniczek elektryczny. No i jadalnia, stół, krzesełka, ale my będziemy jeść na polu, ładnie jest. No i co? A, tutaj jeszcze łóżko ma pod spodem dwie szuflady. Się tak średnio otwierają. Ta się w ogóle nie otwiera, bo tam blokuje. A w szufladach są dwa kocyki. Bardzo spoko, ponieważ my mamy zamiar łowić, wieczorem siedzieć, to fajnie się będzie okryć. Gitara. I tutaj to jest to wszystko. Za chwilę pójdziemy i pokażemy Wam łazienkę i ogólnie cały ten teren tutaj dookoła. E, no bo fajnie jest, spoko. Tak polsko, nie? Chodźcie. A, i jeszcze jedno. Zarezerwowałam ten domek przez Booking. E, ten typowy domek w tym okresie kosztował sto euro i to był ostatni domek w ten dzień. Nie wiem, to chyba taka podpucha, bo tutaj dookoła nikogo nie ma. No i co? Jak się to otwiera? Tutaj nie trzeba iść do żadnej recepcji, meldować się nic. Tutaj jest skrzyneczka z kluczami. Na maila dostałam kod do skrzyneczki i mamy klucze już. Przy wejściu można pożyczyć sobie taki wózeczek do tachania bagaży. Spoko ułatwienie. Zobaczcie, dookoła są jeszcze inne domki, tak jak mówiłam, różne rozmiarowo i pokojowo. Jest tutaj trochę tych domków, ale są tak fajnie porozkładane, że każdy ma jakby swój ogródeczek, jest taka prywatność. Oraz oczywiście obowiązkowo jest plac zabaw dla dzieci z plażą i zejściem do takiego jeziorka, do którego ja bym swoich dzieci nie puściła. Koty nawet są. Adrian idzie odstawić wózek. A tu kotecki. Kotecku. No chodź tu, kiciuś. Ojejku. Śliczne wygibaski robisz. Ale ładne. Idę, spróbuję się z nimi pogłaskać. Kotecki, mogę do was? Siema, gościu. Nie? <laughs> Bardzo fajnie i przyjemnie tutaj jest. Powiem wam, że czujemy się tutaj trochę jak u, jak w Polsce, wiecie, jak na jakiejś, nie wiem, parku rekreacyjnym, po prostu zwyczajnym kempingu w Polsce gdzieś nad jeziorem. Spoko, bo nie ma dużo ludzi, więc wiecie, nie ma samego holenderskiego dookoła, więc czujemy się swobodniej. Ciekawe, jakby to było, gdyby sami Holendrzy latali dookoła. Już wiecie, wtedy nie jest tak fajnie.
A teraz jesteśmy koło łazienek, toalet oraz zlewów. Tutaj jest łazienka męska. I co, jak jest w środku?
Jak na basenie.
Jak na basenie. Tu jest damska. To jest ogólnie takie publiczne, więc w sumie nie wiem, jakby tu było pełno. To ja nie wiem, czy ja bym z tego korzystała. No ale ogólnie jak nie ma ludzi, no to jest czysto, ładnie, schludnie, jest papier toaletowy. Oto nawet nie. Ubrania można sobie powiesić tutaj. Mamy wygodny, głęboki zlew do suszenia. Suszara, kibelki spoko, czyste. A tu są prysznice. Chodź. To taki przedsionek do ubierania się, nie? Spoko. A tu prysznic. W sumie jest czysto. No that bad, bo jesteśmy tu jedyni. Teraz chodźcie ze mną jeszcze. I tutaj jest druga część kuchni. To jest do mycia naczyń miejsce, są nawet gąbeczki, szczoteczki. I tak tu jest kolonia, jak, jak na kolonii, nie? Jakiejś. A tutaj jest miejsce do płukania sobie warzyw i owoców.
Na browarze.
A, tak. No i <laughs> nawiniacze. Dobrze, czyli nie będziemy sami tutaj. Jesteśmy teraz w takiej strefie jakby rozrywkowej, coś takiego. E, tutaj na przykład to jest spoko, ponieważ to jest miejsce na ogień. No ale chyba specjalnie dla nas nie rozpalą. W sumie.
Sądzę.
Nie wiem, zobaczymy.
Nie ma drewna.
E, co mi się podoba, te ławeczki mini mi rozwalają mózg. Zrobisz tu? Pokażesz na te ławeczki?
No nie, to <laughs> jaka mała.
No fajna taka, nie? Dla dzieci fajna.
Dla dzieci.
E, tutaj jest również miejsce na grilla. Oto grill. I to fajne. Takie coś bym mogła mieć w sumie nawet u siebie w ogródku. Fajnie tak amerykańsko.
Mhm.
Jest woda? Jest woda, ale nie do picia, tylko do umycia czegoś. Fajnie, przyjemnie. Fajne lampeczki. Ciekawe, czy się będą świeciły w nocy.
Mam nagrywać cały czas?
Tak. A tutaj, moi kochani, będziemy się stołować. Ponieważ mamy śniadanie w zestawie, tutaj mamy przyjść na śniadanie. Chodźcie, zobaczymy, co jest w środku. O tak, a tutaj jest węgiel do grilla.
O ja, to normalnie se grilla weźmiemy.
No, ej, ale spoko, tam stoi ten mały grillek. Chyba go sobie rozpalimy, tylko że tu...
Pisało coś o gazie, oni są poryci.
Tylko że tutaj to trzeba będzie, może właśnie zakaz gazu.
To zrób mi herbatę.
Tak?
No.
Gdzie jest kubeczek?
Co ty chciałeś? Chyba ten. Tak jak mówiłam, mamy to śniadanie w pakiecie i tutaj możemy sobie przychodzić, robić kawkę, herbatkę, kiedy chcemy. Automacik na... ze słodyczami i przekąskami.
A kuchenka jest na prąd.
No, mikrofalówka jest, piekarnik, fajny, spoko. Rooibos czy English breakfast? Cyk, elegancko. Boże, jak to... I co jest? Serwetki są, te worki na śmieci są, wszystko jest. No i mamy również spory parking. E, zapytaliśmy w recepcji o jakieś drewno do tego paleniska, bo później fajnie by było sobie rozpalić.
Normalnie, panie.
No i pani mówi, o tam, o, widzicie tą niebieską folię? Tam idźcie sobie zobaczyć.
Tu.
No i coś jest! Ui!
Patrz, tu jest ognisko też. O!
Ui! Ale miasta, tylko co to się będzie paliło, patrzcie jakie drewno.
No to trzeba odpiąć, żeby tam
I tutaj, w sumie niedaleko domku, jest takie kolejne miejsce na palenie ogniska i chyba tutaj to zapalimy, co nie? Tutaj te domki za mną, o, te, e, one mają w sobie wbudowany kibelek i umywalkę, tak, czyli tak jakby dodatkowa łazienka. E, I ten domek chyba jest o sto, e, o pięćdziesiąt euro droższy niż te, które my mamy. Ale my przyjechaliśmy na jedną noc, więc wiecie. No i kochani widzowie, jeśli planujecie gdzieś się wybrać tak spontanicznie na jakiś taki fajny wypad blisko natury, e, polecam wam tą miejscówkę. Serio, jesteśmy naprawdę bardzo blisko natury. Ja to się czuję jak kiedyś w Polsce. Mm, mega przyjemnie, no tylko żeby jeszcze pogoda była trochę lepsza, ale to już od nas nie zależy. E, jakby co, polecam miejscówkę, nie jest droga. E, no będzie fajnie, przeczuwam tutaj, że będzie fajnie, a tym bardziej, że nie ma ludzi. Włączymy sobie muzyczkę, tylko że jeszcze, żeby jeszcze ryby brały. Dobra, kończę ten odcinek, dzięki wam bardzo za oglądanie. Całe info o tej miejscówce macie w opisie i widzimy się w kolejnym odcinku. Ciu!